Siema, siema, 8:02, wyszedłem z domu, lecę właśnie do pracy. I tak pomyślałem, że przejdę się z buta, bo codziennie jeżdżę hulajnogą. No i wiecie, całymi dniami w busie siedzę, praktycznie 9 godzin, więc taki spacerek raz na jakiś czas dobrze mi zrobi. Tutaj patrzcie, jakie mamy <laughs> jeziorko, ale zazieleniałe całe i zarośnięte, tak średnio zadbane ogólnie. Ledwo je widać zza krzaczorów. No ja tutaj idę taką ścieżką pomiędzy głównymi drogami. Z tamtej strony przyszedłem, ale lecę tutaj. Wyszedłem sobie godzinkę szybciej, no bo jakoś tak na piechotę do pracy to jest pół godzinki około. A jeszcze muszę do sklepu zajść po jakieś pieczywo do pracy, do zjedzenia, żeby mieć na cały dzień. Wiecie, są osoby, które w ogóle nie jedzą w pracy. Ja jednak muszę coś przekąsić, bo ja bez tego nie miałbym siły w ogóle. No i jest. Pierwszy punkt. Jeszcze sobie wziąłem kawę. No i nagrywam teraz na szerokim kącie, bo jaśniej troszeczkę się zrobiło, więc może nie będzie za dużo zniekształceń obrazu. No i teraz przede mną 20 minut spacerku do pracy. Słuchajcie, chciałem na początku nagrać dzisiaj taki odcinek typowo z pracy, jak to mi się zdarzało już. Ale że przeczytałem <laughs> rano, wiecie, nie wiem, nie pamiętam jak to jest na iPhone'ie, ale ja mam telefon z Androidem, no i jak wiecie, przesuniecie w lewo, no to wyświetlają się tam różne reklamy i tak dalej, jakieś artykuły, no i mi się właśnie wyświetliło, że Niemcy mają problem z uchodźcami z Ukrainy, ponieważ ci nie chcą pracować. No i chciałem poruszyć ten temat. Link do artykułu macie też w opisie pod filmem. Z tego co pamiętam, był to artykuł z serwisu Wirtualna Polska WP.pl. Kurde, trochę zła godzina jest <laughs> do nagrywania, bo auta się strasznie rozjechały, wszyscy do pracy jadą, no i hałas, musiałem tutaj sobie w boczną uliczkę skręcić i dookoła pójdę, ale tutaj trochę mniejszy ruch jest. No i trochę wiatr wieje, nie wiem jak z dźwiękiem będzie. Coca-Cola za mną jedzie. No i słuchajcie, wracając do tematu, jak przejedzie, to wam będę kontynuował. Coca-Cola! Tak jest. No i słuchajcie, wracając do tematu, ja tam próbowałem się jeszcze więcej dowiedzieć na ten temat, tam szukałem na internecie, no ale wszędzie są praktycznie te same informacje podawane. No i słuchajcie, jest to sytuacja, gdzie <laughs> akcja tego odcinka dzieje się w miejscowości Ebersberg, z tego co dobrze pamiętam. Jest to Górna Bawaria. No i tamtejszy urząd pracy podaje, że tylko 13% z Ukraińców, uchodźców z Ukrainy, którzy uciekli do tej miejscowości przed wojną, 13% Ukraińców zdolnych do pracy, czyli ze 100% zdolnych do pracy tylko 13% wyraża chęć do pracy i pracuje. Wiatr, moment. A cała reszta siedzi na bezrobociu. No i jak podaje ten dowódca, cały ten <laughs> dyrektor Urzędu Pracy właśnie w tej miejscowości Ebersberg, jest to ogólnie dziwne, ponieważ ci Ukraińcy mają dobre kwalifikacje, dobre predyspozycje zawodowe, no i ogólnie mają bardzo dobre życiorysy, co nie powinno, znaczy co powinno raczej im pomóc w znalezieniu pracy niż przeszkadzać. No, ale jako powody, tutaj już w formie gdybającej podaje się jako powody tego, dlaczego oni nie chcą pracować i nie pracują, podaje się kilka rzeczy, mianowicie, znaczy między innymi jest to fakt, że większość z tych osób to są kobiety i dzieci, no i babcie, także byłoby to zrozumiałe, no ale większość, a nie wszystkie. No i tutaj przeciwni... Aha, jeszcze coś było? Aha, że może to być spowodowane doświadczeniami wojennymi, no i tak dalej, wiadomo, traumą, że nie chce im się pracować. No i tęsknotą za domem, że chcą jak najszybciej wrócić na Ukrainę. To akurat no, możliwe, ale raczej mało wiarygodne, bo przecież będąc tutaj chyba fajnie by było wykorzystać jeszcze to, żeby sobie coś zarobić, niż siedzieć i ciągnąć z państwa, wydaje mi się, tą pomoc socjalną, która jest powodem, który podają tak jakby przeciwnicy tych pierwszych teorii, mi się wydaje, że po prostu w Niemczech jest stosunkowo wyższa pomoc socjalna niż w innych krajach. Tam było wymienione Dania, Polska i coś tam jeszcze, Francja, Holandia chyba. I to wydaje <laughs> mi się bardziej wiarygodne, że właśnie chodzi raczej o ten socjal, że jest bardzo dobry tutaj, znaczy może nie bardzo dobry, ale jest w miarę wysoki i ci ludzie sobie siedzą na socjalu, tak jak tutaj często są afery z Turkami, z Bułgarami, z innymi, którzy ciągną socjal, a na czarno mają jakieś swoje interesy i później jeżdżą takimi, wiecie, Mercedesami G-klasy, BM-kami i tak dalej. I skąd oni mają na to pieniądze? No biznesy na czarno, wiadomo, kombinują, a socjal leci, nie? Dużo tutaj się słyszy już u nas też o tym, że właśnie, znaczy już, to już od długiego czasu się słyszy o tym, że właśnie Ukraińcy przyjeżdżają i nie chcą pracować, nie chce im się robić. Zresztą byli u nas tacy, co przychodzili do pracy i No i wybrzydzali, prawda, no tu za ciężko, tu coś tam, tam coś tam, a robota była naprawdę lajtowa. Nie tutaj, tylko jak pracowałem wcześniej w innej firmie. To jeszcze wtedy wojny nie było, ale Ukraińcy już przyjeżdżali. Dajcie znać w komentarzach, jeżeli mieszkacie w Niemczech lub w innym kraju i jak u was wygląda sytuacja z uchodźcami z Ukrainy. No bo w sumie ciekawy temat. No nie jest to jakieś mega ważne dla mnie ani nic, ale ciekawa sprawa. A czekajcie, bo nie wiem, czy ja tutaj przejdę. Muszę zobaczyć. Dobra. <laughs> Udało mi się znaleźć wyjście. Gdzieś tutaj za firmą jakąś. Taka dróżka jest. No i dobra, teraz będzie trochę hałasu, to na razie wyłączam nagrywanie. Przejdę na drugą stronę, może mi się uda i będę nagrywał dalej, a jak mi się nie uda znaleźć jakiegoś normalnego miejsca, to widzimy się już w pracy, na szlaku. No i ja już wyruszyłem w trasę, auto dzisiaj mam zawalone, załadowane po brzegi, a jeszcze mam silnik do odbioru u ostatniego klienta, czyli na samym końcu swojej trasy. No i dzisiaj młyn, a jeszcze dzisiaj dostałem dłuższe auto, także jakbym jechał tym swoim, krótszym, to, bo ja mam troszeczkę krótszego busa, czy ja mam, no po prostu wszystkie są krótsze i jest jeden albo dwa są takie trochę dłuższe, no to ja mam właśnie dzisiaj tego dłuższego. No jakbym jechał swoim, normalnie, tym co na co dzień jeżdżę, to nie wiem, czy bym się pomieścił. Ale piękna jesień. Przejeżdżam właśnie przez Bordesholm, patrzcie jak ładnie. <laughs> Jesień pełną gębą. No listopad, w sumie już te liście powoli znikają z drzew, ale nadal jeszcze fajne takie miejsca można spotkać. Myślę, że do połowy listopada, no może do końca listopada powinno już całkiem być bezlistnie. Chcę wam tylko pokazać, tak od paru dni leje tutaj w północnych Niemczech, że woda na polach stoi. Woda w rzekach podniesionych, to jeszcze wam pokażę później, jak będę jechał w kierunku Nibel właśnie, się przejeżdża nad taką rzeką, to może znajdę w swoich starych filmikach, jak normalnie tam woda wygląda, a jak teraz jest podniesiona. Siemanko, kaczusz, gąski. To chyba gąski są, nie? Musiałem wyhamować, bo ta tutaj pierwsza prawie na drogę wlazła. No jadę przez takie tereny śmieszne.
Wioseczki, wioski. No i tutaj dojeżdżamy powoli, co chciałem wam pokazać tą rzekę, jaki jest stan wysoki. Już nie wiem, czy teraz tak będzie. Wczoraj tędy jechałem, to było mega wysoko. W sumie teraz też. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać, patrzcie. No i ja już jestem po pracy, 18:05, skończyłem, dużo dzisiaj było. Powiem wam tak, że normalnie tą turę, co mam, to tak kończę między 16:30 a 17:30 najpóźniej. Ale dzisiaj było naprawdę sporo, miałem taką dużą paletę na całe auto, silnik do odbioru. No i ruch był w miarę duży, także ciężko było to objechać, no tym bardziej, że na tej siódemce też zawsze ruch jest taki duży, że prędkość przelotowa to nigdy nie jest te 130, tylko zawsze gdzieś tak średnio wychodzi 100, 100, 110, może trochę więcej, no nie wiem. No ale jestem już po pracy, lecę do sklepu jeszcze, żeby kupić coś na jutro, żeby jutro rano znowu nie musieć zasuwać do sklepu. Spacerek, fajna sprawa. Trochę deszczyk kropi, ale nie jest źle. Najgorsze, że już coraz zimniej się robi. Ale kurde, no damy radę, ej. <laughs> Przecież nie takie temperatury się przechodziło, nie? Ale się teraz rozpadało, cholera jasna. Zmokłem jak cholera, ale schowałem się pod przystankiem autobusowym. No i tutaj z tego miejsca chciałem wam powiedzieć, żebyście napisali komentarze odnośnie tego tematu, o którym wam mówiłem, czyli Ukraińcy, jak jest w waszych miastach, jeżeli mieszkacie w Niemczech, albo jeżeli znacie jakichś Ukraińców, jak to wygląda w ich przypadku, bo ja oczywiście nie generalizuję, nie mówię, że wszyscy są nierobami, tylko odnośnie tej jednej miejscowości. No i to by było na tyle. Dzięki za oglądanie, pamiętajcie o zostawieniu kciuka do góry i subskrypcji po więcej. A my widzimy się już niebawem na kanale Polski Hamburger w następnych filmach. Elo! Kurde no, dopiero teraz idę po zakupach i sobie przypomniałem, że mam przecież kaptur w bluzie. Dramat.